Cześć moi drodzy, ja jestem Rafał i witam was dzisiaj w kolejnym filmie. A dzisiaj znowu nietypowy film, czego się można spodziewać u mnie na kanale. A dzisiaj przetestujemy sobie świece dymne. No i mam tutaj cztery takie świece, cztery kolory: niebieski, biały, żółty, czerwony. No i odpalimy i zobaczymy, jaki będzie efekt. Praktycznie zawsze byłem ciekawy, jak te świece wyglądają. No i są nawet takie dosyć duże. I tutaj jeszcze przeczytamy, co tu pisze, tak dla bezpieczeństwa. A więc lecimy. Najpierw jeszcze zobaczymy je z bliska, a potem sobie odpalimy jedną po drugiej. A więc lecimy.
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
No i moi drodzy, mamy tutaj cztery świece dymne. Są one właśnie filmy, firmy Jorge, jak widzimy. No i co tutaj pisze? Zaraz przeczytamy. I widzimy właśnie, co tutaj pisze. Dla osób powyżej osiemnastego roku życia. Hmm. No cóż, ja mam dwadzieścia osiem, to chyba się nadam. Czyli mogę je odpalić. Nie odpalić. Nie odpalać, jeśli jakiekolwiek obiekty znajdują się poniżej minimalnej bezpiecznej odległości w stosunku do kierunku generowanego efektu. Ym, na płaskim podłożu. Usunąć go osłonę, stojąc z boku zapalić koniec systemu, czyli ląd raczej, a nie jakieś tu systemy piszą. <laughs> I oddalić się natychmiast od wyrobu. Osoba odpalająca oraz widzowie powinni ściśle przestrzegać minimalnej bezpiecznej odległości wskazanej w tabeli poniżej. W przypadku, gdy wyrób nie zadziała, należy odczekać piętnaście minut, a następnie zanurzyć go w wiadrze z wodą.
Uwaga, zagrożenie pożarem lub rozrzutem. Dobra. Jak widzimy, minimalna bezpieczna odległość w stosunku do kierunku generowanego efektu to trzy metry. Minimalna bezpieczna odległość cztery metry. Dobrze, to zachowamy właśnie tą odległość. No, jak wi- wiadomo, widzowie również muszą tutaj, jak pisało. <laughs> Nie no, moja kamera będzie na pewno w odpowiedniej odległości. No i co? Myślę, że odpalimy. Odpalimy te petardy, znaczy nie petardy, tylko, tylko te świece. Dlaczego mi się to myli z petardami? A tak w ogóle to w przyszłości też właśnie planuję nagrać test petard, ale to no na pewno w tym roku. Ale nie, nie wiem dokładnie kiedy, no ale dobra. Lecimy, odpalimy.
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit.
No i moi drodzy, mam tutaj kolejne świece. Tamte niestety bardzo szybko się wypaliły, więc nabyłem tutaj kolejne. No i teraz odpalimy każdą osobno. Mamy tutaj zielony, niebieski, pomarańczowy. To jest, podejrzewam, żółty i czerwony. No i zobaczymy efekty, więc lecimy.
Mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all. Standing tall, fear I weighed the person you are. Oh, Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all. Standing tall, fear I weighed the person you are. Oh, break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.